Gameplay on nie będzie zbyt ciekawy raczej. Też jakoś nią, nią za dobrze nie gram. Mhm.
Wybierz mapę.
Pewnie trafię nagle na bogów aima i nic nie zrobię, to mam. Ale zagram nią do końca. Nie zmienię. Chyba że mnie zablokują.
Wybierz postać. Wybierz, których bohaterów zablokować.
Przybywasz do posterunku Gibraltar. Przygotuj się do obrony. Wybierz postać.
Nie zostawię po sobie zniszczonego świata. Wszyscy musimy znaleźć swoje powołanie. Coś, o co warto walczyć.
Większa siła ognia jest dobra, ale lepszy jest silniejszy intelekt.
Nie miałabym nic przeciwko kradzieży statku kosmicznego. Słyszeliście, z czego teraz robią satelity?
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nadchodzą napastnicy. Czeka nas walka. Zatrzymaj ładunek.
Walcz dalej. Ładuję nano wzmocnienie. Mam gorsze rany, ale żyję. Uwaga, przeładowuję.
Ej!
Mają nad nami przewagę liczebną.
Fajnie.
Czas na wielką tak. Ach, dzięki. Witam. Leczę cię.
Dobrze cię widzieć. Nie tak szybko. Witam.
Nie pozwolę paść.
Mam cię na oku. Masz wzmocnienie do boju. Odblokowany. Mam to. Jestem przy tobie. Walcz dalej. Już pomagam. Zajmę się tobą.
Będziemy się bać!
Od razu lepiej. Osłaniam cię.
Poddajcie się.
Czas ruszać do akcji.
Dzięki ci!
Zostało sześćdziesiąt sekund.
Muszę się doładować.
Witam.
Fajnie. No nieźle. No możesz.
Spokojnie. Zwycięstwo już prawie nasze. Osłaniam was. Nie pozwolę ci paść.
Mamy tu złola!
Zajebiste. No.
Poddajcie się mej woli.
A ja nie pozwólcie, by ładunek przeszedł dalej.
Któregoś dnia wyląduję na wsi.
Mhm.
Hej.
Pomóżcie!
Ładunek osiągnął punkt kontroli.
Zamknij oczy.
Wróg się zbiera do bitki! Ej, wrać to!
Masz wzmocnienie! Do boju!
Dali!
Potrzebny ci był tylko bodziec.
Dydymy szefa!
Śmieciu. No naprawdę.
Pokaż się!
Jeszcze nie skończyłam.
Ryki, tiki, nagliki. No i do mnie myszka Miki.
Nie jęcz już, wyliżesz się.
Obwody adaptacyjne aktywne. Aż!
Mam cię. Przyjmij mą pomoc. Śpij dobrze.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Postawię cię na nogi. Oferuję ci sztukę.
Ej, wrać to!
Tego mi było.
Poddajcie się mej woli.
Łapiecie stan? Jestem nie do zdarcia. Gotowe. Walcz dalej.
Znalazłem jednego tukej!
Superzdolność na potrzebuję leczenia. Zamknij oczka. Masz wzmocnienie. Do boju. Bez obaw. Mam cię na oku. Potrzebuję chwili na doładowanie.
Mamy tu złola!
Nie zdołam. Nie wejdzie. Stój na baterii. Tylko przeładuję.
No nie sądziłem. Nie sądziłem, że on będzie debilem, żeby pobiec tam.
Odejdę na własnych warunkach.
Młotem hołotę!
Zakończony.
Odpocznij, staruszku.
Wynik zero do trzech. Zmiana stron.
To będzie lepsze.
Nie zostawię po sobie zniszczonego świata.
Krucigen, Krucigen, Krucigen. pięć cztery. Sześć koła leczenia. Jakoś źle może nie idzie mi. Choć dużo misji jest.
Hu. Witaj. Masz cela? Czy ten cały sprzęt to ino na pokaz?
Moja strzała nigdy nie chybia. Mój duch kieruje jej lotem.
Aha, a więc jedno i drugie.
Hej!
Dobry kotek, dobry kotek, dobry kotek, dobry kotek.
Trzy, dwa, jeden. Rozpoczyna się.
He, je tukej!
Eskortuj ładunek.
Stój, mama te. Łapiecie senność?
Oferuję coś więcej.
Bez obaw, mam cię na oku.
Jadymy z tym ładunkiem!
Doceniam twoje zaangażowanie.
Pokażcie, co umiecie!
Mało zając. Jestem nie do zdarcia. Osłaniam cię.
Weź kogoś pokonał! Tego muru to nie...
Ładunek jest pod naszą opieką.
He, je tukej!
Gotowe. Walcz dalej.
Koniec jest w moim zasięgu.
Pomniejszy atut odblokowany. Masz wzmocnienie. Do boju. Bez obaw. Mam cię na oku. Już jestem.
Super, Moira. Ty mogłabyś uleczyć mnie. Wiesz.
No, chodźcie!
No, Moira też to padła.
Będziemy szepać!
Nie poddam się.
Mhm. Dawaj, jesteś na tyle mądry, żeby wytrzymać.
Lekarstwo na wszystkie. Zamknij oczka. Jestem przy tobie. Walcz dalej. Widzę wroga.
Mamy tu złola!
No oczywiście. Jakiś śmieć walony.
Ej, brać to!
Bohaterowie żyją wiecznie.
Muszą się bardziej postarać. Odpocznij sobie.
Lisi duchu, zaatakuj swymi pazurami!
Gotowe. Walcz dalej. Potrzebuję leczenia.
Rzecza je ruszy!
Śpij dobrze.
Mamy tu złola!
Z przyjemnością pomogę. Dziękuję. Dobry kotek.
Znalazł jednego tutaj!
Nie pozwolę.
Pokażcie, co umiecie!
Wzmacniam siły życia. Doceniam, doceniam.
E, je tutaj!
No już, śpij. Poddajcie się mej woli. Postawię cię na nogi.
Mamy tu złola!
Masz wzmocnienie. Do boju. Odpocznij.
Dzięki!
Gotowe. Walcz dalej.
Dawajcie! Rychtujcie się na...
Prościzna też.
Mam cię na oku. Mają nad nami przewagę liczebną.
A jakie zarąbana Kiriko.
Odejdę na własnych warunkach.
Zbiórka! Ludziska!
Nie jęcz już, wyliżesz się.
Zaraz będę się pać, dawajcie do mnie!
Zostało sześćdziesiąt
Będziemy się pać! Załatejcie mnie!
Jestem przy tobie. Walcz dalej.
Lisi duchu, zaatakuj swymi pazurami!
Nie mam amunicji. Czas na pierwszą dawkę. Oko Horusa was strzeże.
Zostało
Doceniam, doceniam.
Twój koniec jest w moim zasięgu.
Zaatakowano mnie!
Zostało dziesięć sekund.
Mam dobrą pasę. Potrzeba mi leczenia. Superzdolność gotowa. Masz wzmocnienie. Do boju.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Osłaniam was.
No i G G. No cóż, mam debili w teamie, którzy nie wezmą na Reinhardta Ramattra, no ale cóż.
Najlepsze zagranie meczu.